Czasami związki wydają się, że są tak ważne. Młodzi ludzie przede wszystkim popełniają mały błąd. Żeby stworzyć związek, zresztą co tu ukrywać, miłość, zakochanie to domena wagi. Ale potem przychodzi skorpion i zaczyna się seks. Ale po seksie zaczyna się strzelec i trzeba podjąć jakieś trudne wyzwania, czyli świadomość albo uciec, bo to strzelec to pół koń, pół człowiek i nie wiadomo, czy ta dolna część świadomości zagra, czy bieżnia przed sobą, najlepiej tartanowa, bo wtedy jest na wesoło. Patataj, patataj poleciał, lub też, no, jak wszystkie centaury wyginęły na wojnie. One lubiły się kochać wyjątkowo, zresztą Jowisz jest wyjątkowo zdradliwy, a potem po Jowiszu przychodzi okres cudowny, najpiękniejszy, koziorożca. Smuta taka, że po prostu szara rzeczywistość. Zresztą kolor szary. Ja specjalnie tą marynarkę założyłem taką szarą, właśnie po to, żeby wyglądać jak sędzia miłości, nazwijmy to. I z tego koziorożca jest wodnik i potem tak było ciekawie, ale się stało nudnie i trzeba było hop siup zmienić, czyli no, kwiatek. No i to zaczyna być wesołe, ale potem w rybach są ofiary. I najgorzej, że te ryby przestają funkcjonować, jakby się chciało. I wraca się do marzeń. I powtarza się te same błędy w baranie. I potem mój przyjaciel do mnie mówi, zamienił stryjek, siekierkę na kijek. Patrzyłem się na to troszeczkę niezdowierzaniem. Miał cudowną żonę. Ma cudowną córkę. I co dalej? Ale to wszystko tylko miał. Koty w marcu miał, miał, miał. <laughs> No i rozumiemy się chyba wszyscy.